Ja chcę sobie kupić.
Cześć kochani!
Cześć.
Cześć, witamy Was dzisiaj bardzo serdecznie. My znowu w trasie.
Tylko mamuś, zła jest, zła pozycja jest. Bo ty miałeś kierować, nie ja. Znowu.
No, ale ja kierowałam do miasta. My znowu w trasie, znowu w mieście, ale jesteśmy tak niewyspani, że o matko. <laughs>
A ja wyspałem się.
Ja poszedłem spać o której? Około drugiej usnąłem chyba.
No.
A ja się wyspałem.
Tak, Kacper się wyspał, wstał najwcześniej jak nigdy się wyspał, a my to tak za bardzo z tatą nie.
Tak.
My znowu w mieście musimy pozałatwiać kilka spraw, jedziemy na zakupy.
No.
No i będziemy jeszcze może na jakieś... Nie, lody mamy w domu, nie? Na lody dzisiaj nie.
Tak.
Stoimy w takim miejscu, słuchajcie, że wszyscy na chama się ładują na miejsca parkingowe. Nie ma gdzie zaparkować dzisiaj. Ani rynku, ani nic, a jest tak tłumu. W ogóle pod Biedronką to prawie się bili o te miejsca, nie?
Po wypłacie są wszyscy na
A może tak. Ona zawsze jak jest wypłata, to jest większa, większa ilość osób w mieście na raz.
zakupach.
<laughs> No.
Wszyscy po prostu szaleją.
Dokładnie. No, także pójdziemy jeszcze do Rossmanna, to Pepco mówiłam, tak? Może tam lukniemy.
Znowu Pepco, znowu Rossmann.
Ja muszę, to się nie czyta mnie, to mnie woła. Po prostu jak jestem w mieście, to mnie woła. <laughs> Ja w ogóle się zastanawiam, dlaczego Pepco jeszcze mi nie dało karty jakiejś rabatowej. Takiego lojalnościowej, stałego klienta, no. Przecież połowa z nas by na to zasłużyła.
No tak.
<laughs> No, także co? Kochani, my się odzywamy później do Was, bo tu jest za bardzo dużo ludzi, za dużo gapiów i każdy chce zaparkować i wjechać, także musimy wyjechać, żeby zwolnić miejsca.
Tak.
I widzimy się później. Także do zobaczenia.
Pa.
Kochani, my już jesteśmy właśnie po zakupach.
Tak.
Mamy zdrapeczki.
I będzie rywalizacja, patrzcie, ile ich jest.
Na pewno będą 2 lub 3 odcinki, zobaczymy, bo naprawdę tata poszalał, poszalał.
No co, raz poszliśmy, może wygramy znowu.
No, dobra, spowiadamy się jak zwykle z tego, co kupiliśmy. <laughs> Mamy tutaj, słuchajcie, makaron na rosołek do pesto. Tu mamy mozzarellę, właśnie bardziej mi się wydaje, opłaca kupywać te paczki jak są w Biedronce, coś takiego.
Zdrówko!
Tak, zdrówko. Pomidorki, kupiliśmy dwie paczki, ale część już właśnie zakupów jest w lodówce.
Zaraz powiedzą mi, ne? U lekarza wylądował, no i dalej pije. A to nie od tego.
No, nie, nie. Tu są berlinki. Bo wiecie, chyba my już z 3-4 miesiące nie jedliśmy w ogóle parówek. I tak nas ochota naszła, ale nie było właśnie tych niesmaków. A my lubimy te smakowe berlinki i trudno, wzięliśmy te. Dlatego nie brałam więcej, bo mówię, tylko te. Tu mamy dwie tortille, bo my robimy tortille, robimy takie alla swoje kebaby z tych tortilli, takie tam. Tu mamy chlebek.
To od razu pakuje.
<laughs> No, Paweł już wszystko pakuje. Tu mamy chlebek taki jakiś fitness z Biedronki, wzięłam taki, żeby pokroić. Tu mamy pieczarki.
To nie będzie smak dobry.
Też dwie paczki wzięliśmy.
Suróweczki. Szyneczka.
Tu mamy szyneczkę jakąś taką w stokrotce, szynka z czarnuszką. Ona jest pyszna. Naprawdę, jeśli macie stokrotkę albo taką szynkę koło siebie, to warto. Tu mamy czosnek. Czosnek musi być u nas w domu. Tu słuchajcie, mamy tak. Wzięliśmy jeszcze, <laughs> my w jakiś ogród zakładamy warzywny, bo naprawdę wzięliśmy takie buraki czerwone.
Burek jeszcze. To nie bym wsadził.
Wzięliśmy, no, chili, bo my lubimy z papą bardzo pikantne rzeczy.
Wsadził sobie. Ciao.
Tutaj fix, bo Kacper w końcu znalazł, on uwielbia ten fix, także mu wzięliśmy. Na kilka obiadów będzie. Przyprawy do ziemniaków, oczywiście kurkumę, ale chyba będę zamawiać przez internet, bo jest większa ilość za mniejsze pieniądze.
Tata.
Zioła prowansalskie, o, tata mistrz wynajdywania różnych udziwnionych przypraw. Przyprawa do grilla klasyczna, ale słuchajcie, jest naturalna i tu są, zobaczcie, jaki fajny skład.
No przepraszam, no.
No, Paweł teraz się popisał. Sól, papryka, słodka czosnek, majeranek, kolendra, kminek, pieprz czarny, chili, bazylia, oregano, tymianek, koperek, cebula, gorczyca biała i jałowiec. Także, wow. No i kurkuma i curry.
Kurkuma.
Tu mam paprykę. Tu mamy coś, co już polowaliśmy od dłuższego czasu. Pasta curry, bo my uwielbiamy curry.
To jest pas. Tata lubi. Uwielbia.
No, takie pikantne sobie robimy.
Tata sobie kupił kobiety.
Tak, Paweł wyczaił, że były na promocji jakieś tam w Stokrotce. I tu zobaczcie hit hitów. Dwie paczki, oj, tak wam pokażę. Dwie paczki Play-Doh oryginalnego. W Biedronce jak kupiłeś te dwie, to miałeś jakoś 10 zł czy 12, one kosztowały coś takiego.
13 kosztowały, a drugi był za 8 zieleni.
No jakoś tak. Tutaj mamy taki Paweł wziął, no, na grilla zestaw.
Grilla.
A właśnie ci miałam mówić, że bo ty szukałeś tych kiełbasek takich, tych co mama kupywała, nie? Na grilla. One są po drugiej stronie w lodówkach poukładane. Nie w tych, tylko co szukałeś, tylko w tych drugich.
Co za chamstwo.
<laughs> No.
Schowali mnie.
No, a Paweł lubi takie, wiecie, sobie popróbować rzeczy. Tu mamy coś takiego, moja mama kupiła.
Czy to nie, to ja zostawię. Przyprawy się, nie?
Tutaj mama coś takiego, słuchajcie, kupiła. Jezu, to jest pyszne, przepyszny ten tadzik. I kupiliśmy też taki. Chłopaki uwielbiają. I w ogóle coś. A, mam ten skaleczonego palca, tak patrzę. Się odbija cieniem. Dobra. Także słuchajcie, polecamy. Jak lubicie coś takiego, to jest pycha. Nawet do makaronu chłopaki sobie po chińsku to leją na to, <laughs> bo takim smakuje. Tu mamy... Paweł mi tu już pokazuje, słuchajcie, wyprzedaż w Intersporcie. <laughs> Ruszamy, kochani, ruszamy, czekajcie na wyprzedaże. Ale jeszcze nie w tym miesiącu. Tu mamy mleko. Potem tu mamy jogurt naturalny. To jest mleko moje do kawki. Tu mamy mleczko kokosowe do curry.
Czekaj.
Tu mamy śmietanę, bo też kiedyś dałam posta na Instagrama, że oszukane curry. I dostałam tyle wiadomości, co to znaczy oszukane curry. Słuchajcie, kochani, jak tego nie mamy w domu, to robimy to z tym <laughs> po prostu. Zamiennik smakuje dla nas to samo. Po prostu z mleczkiem kokosowym jest to gęściejsze. I tyle. Tu mamy mleko dla chłopaków.
Mleko.
Znaczy tego jest więcej, bo już wszystko już pochowane, bo jest ciepło. Tu mamy maślankę. Tu mamy nasz ulubiony majonez. Majonez musi być. A i tu jeszcze oliwę z oliwek. O, teraz tą kupiliśmy w Dino. Bo byliśmy w Dino po tą herbatę na zimno, ale nie było. Także jeszcze będziemy polować. Wszyscy wykupują. Oj, nie mogę pokazywać takich rzeczy na filmikach, bo poszliście i nam wykupiliście. <laughs> Żartuję.
A co?
Tą herbatę na zimno. <laughs> Tu mamy ser, wzięłam na wypróbowanie. Zawsze bierzemy te kapsułki Persil, teraz wzięłam ser. Zobaczymy, bardzo mnie już wcześniej ciekawiło właśnie, czy one piorą i czy fajnie piorą. O. Ryż, dwie paczki ryżu, jak zwykle, już mi się kawa wylała, słuchajcie. O Jezu. O Jezu, bo widzicie, o ledy nam znowu spadły. My już nie wiemy, co z tymi ledami. Szukamy pomysłu. Ziemniaki. Tu o, widzicie, chlebek kupiliśmy na grilla do poczosnkowego, już Paweł pół, bo będzie grill posmarował. Taki makaron w Dino wzięliśmy do rosołku. Mam ochotę taką na rosół, bo też chyba z 4 miesiące nie jedliśmy, tak jak te parówki. Tu mamy taki, ale to jest na łazanki. Nam się chce łazanek. I jajka i drób kupujemy w torbę.
Folią.
No. Żebyśmy mieli na kilka obiadów, bo po prostu nam się bardziej tak opłaca.
A już?
Ryż.
Nie wyciągłem już.
Nie, wyciągłam, tu jest już. O.
Bo też jest.
No, dobra. Czyli zakupów na tyle. Jeszcze ogórki są, ale też już są właśnie i mięso kupiliśmy. Takie piersi z kurczaka, bo my tylko praktycznie, no, jemy.
A tu podpałka do grilla. Papier, ryzy papieru, z papieru.
No, dwie ryzy papieru, bo potrzebujemy papieru, bo Kacper bardzo dużo teraz używa.
No i napoje, no dużo, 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 dużo napoi.
No, tacie, bo my w wodę pijemy, a tata musi mieć napoje, a mieliśmy czyszczenie lodówki, wszystkiego i my, wiecie, takie rzeczy kupujemy w większych ilościach, żeby nie jeździć po prostu po to co 5 minut.
Cały wózek. 30 razy.
No. Także tyle. Bo tata chciał napoje, mówi, na dłuższy czas, żeby też, bo mi się nie chce z tymi, wiecie, z grzewkami latać i w ogóle.
I tak pobraliśmy.
A kupiłem 20 drzewek, wystarczy.
<laughs> 20 zgrzewek nie kupiłeś.
No dobra, 4. No.
<laughs> Dobra, kochani.
4 razy 6. No to można 20 napoi.
No. Ale ta oliwa z oliwek jest świetna, wiecie, ta w Biedronce też jest super. Ale wiecie co, ta nam po prostu tak jakby nie pryska i na przykład smakuje nie tak, no lepiej smakuje, ale ta z Biedronki też jest dobra.
Lepiej.
No, także co, my kończymy. Taki krótki ten vlog będzie. Chyba że coś jeszcze tam zdołamy dograć, nagrać. <clears throat> Ale chyba nie, bo ja nie chcę, żeby te filmiki były takie długie. No i żegnam się z wami i my się bierzemy za obiad jakiś i draping, no.
Draping.
I wy będziecie już go widzieć pewnie za 2 dni.
Jeszcze w tym jedną drapę będą mieli chyba. W tym to, czy nie? Nie damy, nie damy wam, nie damy wam, to jest stacji.
No, dobra. Dobra, także kończę. Pa! Do zobaczenia. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I piszcie komentarze,
No właśnie.
a także dziękuję wam bardzo, że byliście z nami. Także do zobaczenia. No i kochani, jeszcze się do Was odezwę tutaj szybciutko. Słuchajcie, robimy tego grilla, jak mówiłam. I chciałam Wam pokazać. Tu mamy papryczkę. Powiadomienie przyszło. Papryczkę taką pomarańczową w Biedronce. Była w tym trzypaku, fajna taka, ciekawa. Cebulę na szaszłyki. Tu masełko oczywiście czosnkowe. Jeśli kogoś interesuje, to jest przepis na kanale. Macie playlisty i tam ono będzie w playliście z gotowaniem. No po prostu u nas grilla nie ma bez chlebka czosnkowego i tyle. A tu mamy sałatkę taką. Ja podpatrzyłam ją u mojej mamy. Tu jest pomidor, mozzarella i bazylia, oliwa z oliwek i sól i pieprz. Moja mama jeszcze tutaj dodaje sos czosnkowy, ale mi taka wersja bardziej smakuje. Także taka sałateczka i sosik czosnkowy, też jest przepis na kanale. No i tutaj wiecie co, moja mama na przykład, propos tej sałatki. Moja mama bierze i kupuje pomidorki koktajlowe i to mini mozzarella, a ja pokroiłam to, co miałam. I myślę, że będzie również dobrze smakować na pewno, ale ładnie też wygląda, nie jest źle. No, także co, zabieram się za robienie tego grilla. Kochani, i żegnamy się już dzisiaj na bank. <laughs> No, bo muszę to zmontować, puścić na kanał. Także będziemy zajadać. Bardzo często grillujemy. W ogóle dajcie znać, bez czego u Was nie ma grilla. Jestem bardzo ciekawa, bez czego sobie nie wyobrażacie tego grilla. Co zazwyczaj najczęściej jest, bo tak jak u nas, to jest po prostu must have. Ten zestaw musi być. A tak jeszcze sobie dokupujemy, wiecie co, Paweł lubi wypróbować jakieś tam, mama mu w tym roku dała takie kiełbaski, przyniosła.
Na grilla taki jakiś tam miks. I on sobie teraz właśnie też co niektóry grill tak szuka, kombinuje innych smaków i w ogóle. Także on lubi sobie takie nowości kupywać, nawet jak w Biedronce są jakieś przeceny na te, wiecie, miksy grillowe. On to lubi. Lubi sobie wypróbować od czasu do czasu. Oj. Lubi sobie wypróbować od czasu do czasu. Wiecie co, ale jego takim najbardziej number one <laughs> przy grillu to jest pierś z kurczaka. Ja mu robię w maśle czosnkowym lub w śmietanie takiej. Taki mam po prostu przepis i tak mu robię. Jeśli kogoś będzie interesować, to wtedy nagram, jak ja to robię i konkretnie co tam daję i w ogóle. Także on sobie bez tego grilla nie wyobraża. No i jestem ciekawa, jak to u Was jest. Co musi być? Co musi być, co musi być? U nas dla chłopaków muszą być szaszłyki. Oni sobie na przykład nie wyobrażają szaszłyków i ja też. Oni mają to po mnie, ja uwielbiam. Obojętnie, co jest na tym patyku, to ja zjem. <laughs> Ten, z jakiegoś tam jedzonka, także ja lubię. No i tyle. U nas wygląda tak. Może nie jest jakiś tam, wiecie, nieraz sobie kombinujemy jakiegoś kurczaczka, skrzydełko i takie rzeczy, ale to jest to, jest to. To musi być, bez tego nie ma grilla, a jak jest tylko to, to też jest grill. <laughs> No, my po prostu tak uwielbiamy. Okej, nie rozgaduję się, czekam na Wasze numery 1, coś, bez czego nie możecie mieć grilla, coś, co robicie, zawsze jest i jestem ciekawa, co Wy tam też przyrządzacie, także czekam i już się z Wami żegnam, kochani. Do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco, a tym wszystkim duszyczkom kochanym, które zawsze są, które zawsze nas oglądają, którzy nas zawsze oglądają, jest naprawdę sporo panów u nas, mężczyzn, chłopaków, także no tu jesteśmy mile zaskoczeni też, bo się odzywacie, ale to może ze względu na Pawła. <laughs> Jesteście ciekawi, co tam porabia. Odezwać. Ok, kończę. Dopóki mam jeszcze chwilę, słuchajcie, idę montować filmik. Jeszcze poprzedni mam do zmontowania po prostu, bo ogarniam to, bo Paweł wziął chłopaków i jest z nimi na dworze, a ja to miałam czas chwilę przyszykować. Zazwyczaj szykujemy to wszyscy razem, ale mój Paweł chciał iść do mojej mamy coś naprawić, pilot coś nie działa, nie wiem co tam, o co mamie chodziło, dobra. Więc ja kończę, żegnam się z Wami, jak zwykle się rozgadałam, no ja to już mnie znacie. Okej, do zobaczenia, kochani, pa pa.